Jak dobrze znasz całą serię Tomb Raider? Która firma stworzyła pierwsze gry z serii? Jak nazywa się rezydencja Lary Croft? W której części Lara Croft podróżuje na wyspę Yamatai? Kto jest głównym antagonistą w Tomb Raider Legend? Jak nazywa się grupa, która jest przeciwnikiem Lary w Rise of the Tomb Raider? W której części Lara walczy z boginią Ixchel? Jaki artefakt Lara próbuje odnaleźć w Tomb Raider Underworld? Kto jest głównym antagonistą Tomb Raider dwa? Która z poniższych miejsc nie występuje w Tomb Raider trzy? Jak nazywał się lokaj Lary, który został wprowadzony w Tomb Raider dwa? Jak ci poszło? Podziel się wynikiem w komentarzu. Obserwuj po więcej.